Mamy miliardy galaktyk, a w nich miliardy gwiazd i planet. Matematyka krzyczy wręcz, że kosmos powinien tętnić życiem, a jednak celujemy nasze teleskopy w niebo i słyszymy tylko ciszę. Widzimy tylko pustkę. Zero sygnałów, zero odwiedzin, żadnych sfer Dysona świecących w podczerwieni. No i tutaj zazwyczaj wchodzi w grę stara śpiewka. Może te cywilizacje uległy zniszczeniu, może nie chcą z nami gadać. No ale zatrzymajmy się tu na chwilę. Zapomnijmy o biologii i socjologii kosmitów. Okazuje się, że problemem może nie być sama technologia, ale sposób, w jaki liczyliśmy nasze szanse. Pewien matematyk spojrzał na to wszystko i udowodnił coś, co wywraca właściwie stolik do góry nogami. Okazuje się, że bycie jedyną cywilizacją we wszechświecie jest statystycznie najtrudniejszą rzeczą do wykonania. Zamiast pytać, gdzie oni są, powinniśmy zapytać, jakim cudem w ogóle moglibyśmy być sami. Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. Paradoks Fermiego to pojęcie, które od lat spędza sen z powiek astronomom i filozofom. Nazwa pochodzi od genialnego fizyka Enrico Fermiego, który podczas lunchu z kolegami, dyskutując o rozmiarach wszechświata, rzucił po prostu, gdzie oni są. Paradoks polega na zderzeniu dwóch sprzecznych faktów. Z jednej strony mamy ogrom wszechświata i jego wiek. Wszechświat jest stary i wielki. Nawet przy ostrożnych szacunkach inteligentne życie powinno powstać wielokrotnie. Z drugiej strony mamy absolutny brak dowodów. I to jest właśnie ta przepaść między wysokim prawdopodobieństwem istnienia życia, a brakiem jakiegokolwiek śladu, że ono tam po prostu jest. Jeśli życie jest powszechne, powinniśmy je widzieć. Jeśli go nie widzimy, to czy nasze rozumienie powszechności jest błędne? Czy może nasze metody obserwacji są do niczego? Przez dekady naukowcy próbowali ubrać ten problem w liczby, zazwyczaj sięgając po słynne równanie Drake'a. To ten wzór, który na pewno widzieliście w podręcznikach. Wygląda dość potężnie. Mnożymy przez siebie tempo powstawania gwiazd, odsetek gwiazd z planetami, ułamek planet, na których powstać może życie i tak dalej, i tak dalej. Dużo niewiadomych. Wynik ma nam powiedzieć, ile cywilizacji nadaje sygnały w naszej galaktyce. No i to brzmi już jak jakiś plan. Ale równanie Drake'a ma jedną gigantyczną wadę. To tak naprawdę mnożenie niewiadomych przez niewiadome, jak możecie zauważyć. Nie znamy większości tych liczb. To trochę tak, jakbyśmy próbowali obliczyć swoje szanse na wygraną w grze, nie wiedząc nawet, w co gramy i jakie są zasady. Podstawiając optymistyczne liczby, wychodzi nam tłum kosmitów. Podstawiając pesymistyczne, jesteśmy sami. Mnożenie nieznanych liczb nie sprawia, że stają się one bardziej znane. Jest to narzędzie, które świetnie porządkuje naszą niewiedzę, ale nie daje nam odpowiedzi. I tu na scenę wchodzi nowe podejście. Zamiast zgadywać poszczególne czynniki w równaniu Drake'a, pewien matematyk zadał znacznie prostsze, ale potężniejsze pytanie. No bo załóżmy na chwilę, że uśredniamy cały wszechświat.
Przyjmijmy, że każda planeta ma taką samą, choćby mikroskopijną szansę na powstanie życia. No oczywiście brzmi to nierealistycznie, no bo planety są różne, jedne za gorące, inne za zimne, jedne za letnie, drugie za różowe, drugie za niebieskie i tak dalej. Ale kiedy uśredniamy to dla całego kosmosu, no to te detale przestają mieć znaczenie, no bo robimy tutaj wielką, że tak powiem, e, mieszaninę statystyczną. Autor tego nowego podejścia wziął pod uwagę liczbę potencjalnie nadających się do zamieszkania światów, no i według obecnych obserwacji egzoplanet e, mówimy tu o liczbie rzędu dziesięć do potęgi dwudziestej czwartej, czyli jeden i dwadzieścia cztery zera. Więc niewyobrażalna liczba scen, na których może rozegrać się dramat pod tytułem życie. No i teraz zakładając na to statystykę, dostajemy wynik, który właściwie nas powinien zszokować, bo z matematycznego punktu widzenia spodziewana liczba cywilizacji zachowuje się bardzo specyficznie. Jeśli prawdopodobieństwo powstania życia na jednej planecie jest ekstremalnie małe, no to oczekiwana liczba cywilizacji w całym wszechświecie wynosi zero. Mamy właściwie pusty kosmos. No i tutaj w sumie żadnego zaskoczenia, no tak to powinno z tych obliczeń wyjść. Z kolei jeśli to prawdopodobieństwo jest wystarczająco duże, no to wszechświat powinien być pełen życia. No i tu też bez niespodzianek jakby jest to logiczne, jedno wynika z drugiego. Szokujące jest za to to, co dzieje się pomiędzy. Przejście między stanem pusty wszechświat a wszechświat tętniący życiem jest bardzo gwałtowne. Istnieje tylko bardzo, bardzo wąski zakres prawdopodobieństwa, w którym we wszechświecie istnieje dokładnie jedna cywilizacja, czyli my. Autor nazwał ten zakres strefą samotności. Bardzo piękna, poetycka nazwa. To nie jest żaden fizyczny oczywiście obszar w kosmosie, do którego można dolecieć, tylko zakres statystycznego prawdopodobieństwa powstania życia. Żeby lepiej to zrozumieć, musimy zagłębić się w pojęcie skali logarytmicznej i rozkładu prawdopodobieństwa, no bo to tutaj leży klucz do całej tej zagadki. Gdy mówimy o prawdopodobieństwie w skali kosmicznej, nie operujemy na procentach typu, nie wiem, dziesięć czy pięćdziesiąt procent na coś, tylko na rzędach wielkości. Skala logarytmiczna to sposób przedstawiania danych, w których każdy kolejny krok nie jest dodaniem stałej wartości, czyli nie wiem, mamy metr, drugi metr, trzeci metr i tak dalej, tylko jest jej pomnożeniem, często na przykład przez dziesięć. I jest to idealne narzędzie, kiedy mamy do czynienia z liczbami, które różnią się od siebie gigantycznie, właśnie o te rzędy wielkości. W kontekście tego badania na osi logarytmicznej zaznaczamy szansę na powstanie życia. Strefa samotności na takiej osi jest mikroskopijna. Żebyśmy byli sami, natura musiałaby utrafić z prawdopodobieństwem powstania życia dokładnie w ten cieniutki pasek szarości na wykresie. Jeżeli prawdopodobieństwo powstania życia jest choć odrobinę mniejsze niż ten zakres, no to nie ma nikogo, a wiemy, że to nieprawda. Jeśli jest choć odrobinę większe, no to są miliony dosłownie. Żeby istniała tylko Ziemia, wszechświat musiałby być dostrojony z chirurgiczną precyzją. Jest to oczywiście możliwe, ale sami przyznacie, że statystycznie bardzo mało prawdopodobne. Jest to tak zwana hipoteza rzadkiej Ziemi, ale z matematycznego punktu widzenia taki scenariusz jest bardzo podejrzany. Dlaczego naturalny proces, którego, który cechuje tak naprawdę też chaos w dużej mierze, miałby wstrzelić się akurat w ten unikalny punkt?
Dlatego patrząc na to czysto matematycznie, trudno jest zaprojektować liczby tak, żeby istniała tylko jedna inteligentna cywilizacja. Czyli to jest trochę tak, jakbyśmy rzucali monetą miliard razy i oczekiwali, że orzeł wypadnie tylko raz, co jak wiemy raczej nie ma racji bytu. Jest to teoretycznie możliwe, ale no w większości przypadków przy tak dużej próbie nam się to uśredni i tych orłów i reszek będzie z grubsza podobnie. Ciekawym aspektem tej pracy jest to, jak autor stopniuje prawdopodobieństwo w zależności od złożoności życia. Im bardziej skomplikowane życie, tym trudniej o jego powstanie i tym niższe prawdopodobieństwo. No i jest to oczywiście logiczne. Powstanie prostej komórki to jedno, no ale ewolucja do istoty budującej radioteleskopy to zupełnie inna liga trudności. Chociaż też powiem wam, że to, żeby powstała komórka, jest bardzo skomplikowane, bo ten układ jest niezwykle w środku skomplikowany, cała biochemia i tak dalej. I to zresztą widzimy po ewolucji życia, gdzie te pierwsze etapy trwały na przykład, nie wiem, miliard czy ponad miliard lat, a później już z tych grubszych, większych klocków dużo łatwiej było różne rzeczy budować. Sam fakt, że my tu jesteśmy i o tym rozmawiamy, sugeruje coś fascynującego o prostszym życiu, no bo skoro my, istoty inteligentne, istniejemy, to znaczy, że bariera powstania życia została już przekroczona. A to z kolei sprawia, że jest ekstremalnie prawdopodobne, tu jeszcze raz powiem prawdopodobne, że wszechświat jest wręcz przesycony życiem, przynajmniej tym mikrobiologicznym. Szansa, że jesteśmy w strefie samotności, zarówno my, jak i prymitywne mikroby na naszej planecie, jest właściwie bliska zeru. Możemy więc nie słyszeć audycji radiowych od sąsiadów, ale kosmos prawdopodobnie jest pełen kosmicznego szlamu, różnego rodzaju bakterii, prostych organizmów i prędzej czy później na takie się prawdopodobnie natkniemy. Ten argument jest o tyle odświeżający, że no nie zależy od chemii czy biologii, na której e, nie do końca znamy się oczywiście w kontekście obcych światów, ale jest czystym rachunkiem prawdopodobieństwa. Nie rozwiązuje ostatecznie paradoksu Fermiego, no bo wciąż nie mamy kontaktu, ale drastycznie zawęża pole możliwości i mówi nam, że bycie samotnym we wszechświecie jest implauzybilne, czyli mało wiarygodne statystycznie. Wiecie, w nauce lubimy twarde dowody, są jak takie jasno świecące Jupitery, ale kiedy ich brakuje, to matematyka jest naszą najlepszą latarką. A ta latarka pokazuje, że scenariusz jesteśmy wyjątkowi i jedyni może być często najmniej prawdopodobnym wynikiem równania. Oczywiście, jak mówi autor badania, bardzo lubimy, kiedy matematyka zgadza się z tym, w co chcemy wierzyć, ale w tym przypadku chłodna kalkulacja sugeruje, że nasza kosmiczna samotność jest iluzją wynikającą z braku danych, a nie ze stanu faktycznego, co cieszy entuzjastów i zwolenników tego, że nie jesteśmy sami w kosmosie. No bo warto zapamiętać, że brak dowodów nie jest dowodem braku. Nowe spojrzenie statystyczne sugeruje, że wszechświat ma tendencję do bycia albo pustym, albo pełnym, a wiemy, że pusty nie jest. Następnym razem, jak będziecie rezerwować bilet na pociąg, to spróbujcie poprosić o miejsce w strefie samotności. Gwarantuję wam, że będzie to najtrudniejsze miejsce do zdobycia, no bo we wszechświecie, tak jak w pociągu w godzinach szczytu, prawdopodobnie jest o wiele tłoczniej niż nam się wydaje. To wszystko w dzisiejszym AstroSzorcie, moi drodzy. Ja zapraszam was do kolejnych odcinków. Dziękujemy bardzo serdecznie wszystkim wspierającym i patronom.
I cóż, jeśli chcecie zostać jednym z nich, to w opisie macie dostęp do tych wszystkich linków, które pokierują was w odpowiednie miejsca. Ja się już z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.